Panie Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnym.
Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć kilka spraw. Najpierw chciałbym powiedzieć o informacji, że ojciec Augustyn Pelanowski został wydalony z zakonu i co ona dla mnie oznacza. Potem chciałbym powiedzieć o modernizmie w Kościele, jak ja go rozumiem, potem dlaczego uważam go za coś bardzo niebezpiecznego, potem dosłownie króciutko na temat ojca Szustaka, bo wiem, że w moich ustach już słowa ojciec Szustak to może być przegięcie dla niektórych, że za dużo może było, na temat mojej polemiki z nim i skąd ona w ogóle się wzięła. I na końcu chciałbym powiedzieć o swoim stosunku do mszy świętej trydenckiej. Zaczynamy. Kilka dni temu na swoim kanale zamieściłem odcinek, w którym zwracam się do ojca Augustyna Pelanowskiego. Mówię tam, że zgadzam się z większością rzeczy, które on głosi i dosłownie po kilku dniach pada informacja, że ojciec Augustyn już na początku tego roku został wydalony z zakonu. Ja o tym nie wiedziałem, nie wiem kto o tym wiedział, myślałem tylko, że zakon odciął się w pewnym sensie od pewnych treści, które głosi ojciec Augustyn. W tym przypadku staję po stronie Kościoła, uznając jedność Kościoła i posłuszeństwo w zakonie za wartość nadrzędną. Dlatego na temat ojca Augustyna do czasu zmiany tej sytuacji nie będę się więcej wypowiadał, nie będę też słuchał ani czytał tego, co głosi ojciec Augustyn. Teraz przechodzimy do drugiego punktu. Modernizm w Kościele. Opowiem o tym, jak ja go rozumiem. Nie jestem ekspertem, nie będę przytaczał wszystkich jego przejawów. Jest wiele autorytetów, który na ten temat się wypowiada. Będę mówił tylko o swoich własnych odczuciach, o swoim własnej interpretacji tej, tej sytuacji i tego zjawiska, jakim jest modernizm w Kościele. Czym dla mnie nie jest modernizm? Modernizm w Kościele to nie jest według mnie sytuacja, w której kobieta w krótkim rękawku rozdaje komunię świętą. To nie jest modernizm. To jest przejaw modernizmu, podobnie jak na przykład kaszel nie jest chorobą, jest przejawem choroby, tak w wielkim uproszczeniu. Modernizm to nie jest sytuacja, w której na przykład podajemy komunię świętą na rękę, albo w ogóle są jakieś takie podajniki do komunii świętej, albo ktoś tam gdzieś chyba rozdawał komunię świętą w rękawiczkach foliowych i kazał na rękawiczkę foliową wiernemu przyjmować komunię świętą. To nie jest modernizm. To jest przejaw modernizmu, objaw pewnej choroby. Modernizm w Kościele to nie jest sytuacja, kiedy widziało się takie sceny, no księża tańczą podczas mszy świętej, ksiądz wyjeżdża na hulajnodze po sprawowaniu Eucharystii. Był moment, że w czasie chyba konsekracji nawet, albo tuż przed, nie wiem czy jak było lawabo, w jakimś tam momencie mszy świętej był taki taniec przed ołtarzem jakiegoś takiego czarnoskórego artysty, który się tak wyginał w różne takie sposoby. Ostatnio niestety, przepraszam bardzo, i to jest właśnie też rzecz, o której powiem później, niebezpieczeństwo takich rozmów polega na tym, że można kogoś zranić, więc nie chcę teraz zranić nikogo, natomiast widziałem filmik z diecezji łódzkiej, jakiś taki filmik, to były obchody czegoś, do końca nie wiem czego. Podczas mszy świętej było takie piękne przedstawienie, gdzie bardzo dużo młodych ludzi w białych strojach tańczyło, machało flagami, to wszystko była choreografia, bardzo długo na pewno to opracowywali i teraz nie ujmując niczego artyzmowi i ich staraniom, ich może pobudkom, duszpasterze, którzy dopuścili do tego, że w trakcie mszy świętej następuje taki jakiś performance, dziewczyny stają na ławkach, dla mnie to jest poważny błąd, natomiast to nie jest modernizm, to jest przejaw modernizmu, przejaw, objaw pewnej choroby. Dla mnie modernizm jest chorobą, modernizm w Kościele katolickim. Na czym on dla mnie polega? Dla mnie modernizm polega w dużym uproszczeniu na odwróceniu pewnej kolejności. Czyli większość rzeczy, które głoszą moderniści, w jakimś sensie ociera się o prawdę. Natomiast kolejność, w jakiej stawiane są pewne zagadnienia, jest odwrócona. Odpowiedź na pytanie, czy każdy człowiek jest inny. Oczywiście każdy człowiek jest inny. Czy emocje człowieka są czymś ważnym? Oczywiście emocje człowieka są czymś bardzo ważnym. Czy potrzeby człowieka są czymś bardzo ważnym? Jasne, że potrzeby człowieka są czymś bardzo, bardzo ważnym. Natomiast te wszystkie rzeczy, o które jakby opierają się moderniści, są według mnie wtórne do zagadnienia nadrzędnego, czyli do prawdy objawionej. Jeżeli budujemy naszą wiarę tak, że fundamentem jest Słowo Boga i na tym budujemy całe swoje życie, to owszem, będzie tam miejsce i na uniesienia, i na taniec, i na radość, i na y, komunikację się ze swoimi emocjami, i na indywidualne przeżywanie naszej relacji z Bogiem, i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie modernizm polega na tym, że przynosi się człowiekowi na przykład, powiedzmy, okna i mówi: zobacz, czy chciałbyś mieć w swoim domu takie okna. Piękne okna, piękne ramy, ciepłe okna. I on tak bierze te okna, wstawia je w jakieś ściany, natomiast jeszcze nie do końca wie, czy on ma w ogóle fundament wylany. Potem się rozmawia z nim o tym, słuchaj, chciałbyś mieć w swoim domu kominek. Kominek to jest coś bardzo takie, fajne emocje są, fajna atmosfera, kiedy palimy w kominku. Chcesz mieć kominek? Tak, on chce mieć kominek i się przy nim grzać. Więc przynoszą mu kominek, on stawia ten kominek, tam sobie w nim nawet rozpala. Potem na przykład ktoś mówi, słuchaj, oświetlenie jest bardzo ważne w domu, prawda? Tak. Więc instalują jakąś lampę z jakiegoś sufitu, gdzieś to wisi. Generalnie te wszystkie rzeczy są bardzo ważne. Natomiast na początku jest fundament. Jeżeli nie jesteśmy pewni, że fundament jest już wylany i wylany jest właściwie, montaż okien jest bez sensu. Dlaczego? Możemy się przez chwilę nimi pocieszyć, możemy rozpalić w tym kominku, który jest postawiony w ogóle gdzieś obok fundamentów, natomiast może w naszym życiu nastąpić bardzo duże zamieszanie, kiedy okaże się, że te wszystkie rzeczy, które już stworzyliśmy, okna, y, jakieś tam farby na ścianach, y, sufit, lampa z sufitu, kominek, że to wszystko jest gdzieś tam postawione, ale fundamenty są zupełnie w innym miejscu, albo w ogóle nie zbudowaliśmy fundamentów jeszcze. To może prowadzić do bardzo kosztownej rozbiórki i bardzo bolesnych jakby rozstań z tymi różnymi elementami, skoro fundamentu domu nie ma. Co jest fundamentem? Każdy człowiek jakby w swoim życiu, zanim zacznie nadbudowywać te wszystkie rzeczy, jakieś emocje, jakieś uczucia, pragnienia, znalezienie wspólnoty, znalezienie poczucia bezpieczeństwa może, znalezienie jakiegoś sensu w życiu. No generalnie zanim to wszystko zacznie nadbudowywać, na początek trzeba położyć fundament, czyli po pierwsze każdy człowiek musi się określić, czy według niego istnieje Bóg. Jeżeli uznaje, że istnieje Bóg, to że, czy Bóg objawiony w wierze katolickiej to jest ten Bóg, który według niego istnieje. Czy to jest byt osobowy, czy to jest tylko jakaś taka, powiedzmy, koncepcja, hipoteza na temat przyczyn, różnych zjawisk, czy to jest po prostu osoba. I że natura tej osoby i jej przekaz dla człowieka objawia się najbardziej w Kościele katolickim, to, to już jest pierwszy krok. I potem jest temat Jezusa, czyli czy około dwa tysiące lat temu Bóg tę historię przeprowadził właśnie w ten sposób, że pojawienie się Jezusa, czyli Jego Syna, coś uczyniło konkretnego z grzechem, z odkupieniem i tak dalej. Jeżeli człowiek sobie to ustali, że to jest prawda, to to jest pierwszy podstawowy krok. I drugi podstawowy krok jest taki, czy wierzę w to, że Bóg do mnie mówi. Nie na temat moich zdarzeń, że tutaj mi się złamała noga od biurka i Bóg mi teraz pocieszy, tylko czy On od początku historii jakby człowieka mówi do człowieka i że w tym słowie są odpowiedzi na pytania. Więc jeżeli w ten sposób zaczniemy budować od samego fundamentu, to potem to wszystko, co nad tym nadbudujemy, czyli nasze życiowe decyzje, nasze wybory co do tych okien, co do tego kominka, tych lamp w naszym domu, jakim powiedzmy jest nasze życie, będziemy podejmować zgodnie z wolą Boga na tym fundamencie i to będzie trwałe. Natomiast jeżeli nie upewnimy się, że my budujemy na właściwym fundamencie, jest bardzo możliwe, że te wszystkie konstrukcje to będzie domek z kart i że jego rozsypanie się będzie czymś potwornie bolesnym. A i tak scenariusz, w którym on się rozsypuje, jest najbardziej optymistycznym scenariuszem w takiej sytuacji, bo bardzo często ktoś może zbudować domek z kart na złym fundamencie, a potem już jakby w swoim przywiązaniu do tej konstrukcji stwierdzić, że nieważne jaki jest fundament, bo on musi przede wszystkim utrzymać ten swój domek z kart. To jest dużo bardziej niebezpieczny scenariusz niż ten pierwszy, że jednak to się wszystko rozsypuje mu i zaczynamy od nowa, od fundamentu. Więc ja modernizm rozumiem w ten sposób, że on bierze elementy prawdy i przedstawia je człowiekowi najpierw. Przyjdź do kościoła, bo tu się poczujesz lepiej. Przyjdź do kościoła, bo tutaj się tobą zaopiekujemy. Przyjdź do kościoła, bo trzeba pomagać ludziom biednym. Przyjdź do kościoła, bo ładnie gramy na gitarze. Przyjdź do kościoła, bo, bo jest milion różnych powodów, dla których powinieneś przyjść do kościoła. Powód, dla którego człowiek powinien przyjść do kościoła, jest jeden. Jeżeli wierzysz, że istnieje Bóg, On naprawdę istnieje i On mówi pewne rzeczy, przede wszystkim w Kościele katolickim, to z tego wynika, że trzeba Dzień Święty święcić i z tego wynika ofiara Jezusa Chrystusa, z tego wynika Eucharystia i ty tam masz chodzić, niezależnie od tego, jak się tam czujesz. I jeżeli takie słowa wzbudzają w tobie jakiś opór, to właśnie dlatego, że jesteś już ofiarą modernizmu, który mówi, że to ma znaczenie, jak ty się poczujesz, co ty lubisz, co cię przekonuje, co cię nie przekonuje i tak dalej, i tak dalej. W Boga powinno się wierzyć, dlatego że to jest prawda. Dziesięciu przykazań powinno się przestrzegać, dlatego że Bóg tak kazał. Nie dlatego, że hmm, wiecie, kiedy ja przestrzegam dziesięciu przykazań, to się lepiej czuję. Kiedy ja przestrzegam dziesięciu przykazań, to moje życie się porządkuje.
Tak, to są tylko objawy, natomiast to nie jest powód, dla którego powinieneś przestrzegać dziesięciu przykazań. Powód powinien być taki, że Bóg ci kazał. Jeżeli interesuje cię ta seria Uczyńmy Kościół znowu katolickim, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij ten dzwoneczek obok, żeby być powiadamiany o nowych filmach. Jeżeli uważasz, że to, co mówię, ma dla ciebie sens, daj łapkę w górę pod tym filmem, bardzo cię o to proszę. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój mojego kanału, możesz to zrobić na kilka sposobów, o których napisałem pod filmem. Wszystkim, którzy już wspierają rozwój mojego kanału, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Dlaczego chodzisz na Eucharystię? No świetnie się tak czuję, to buduje moją codzienność, to mi daje takiego kopa do życia. Gdybyście zobaczyli moją serię Jestem w Kościele nie tylko w niedzielę, którą mam nadzieję kiedyś kontynuować, tam też pojawiały się takie jakby zachęty, że chodź do kościoła, bo to porządkuje twoje życie. Dzisiaj minęło parę miesięcy, myślę sobie, okej, to jest oczywiście pewna zachęta, natomiast to nie powinien być powód. Do kościoła powinno się chodzić na Eucharystię, dlatego że Jezus tak powiedział. Wszystkie inne powody dla tego, aby być w Kościele katolickim, to jest według mnie przejaw modernizmu, czyli stawiania potrzeb człowieka, uczuć człowieka na pierwszym miejscu i potem gdzieś próbujemy w tej całej układance umieścić Boga. I moderniści często uważają, że odwracając kolejność też jakieś dobro może się tutaj wydarzyć, bo najpierw zaprosimy człowieka do kościoła i damy mu poczucie bezpieczeństwa, potem damy mu jedzenie, powiedzmy, jeśli potrzebuje, potem damy mu wspólnotę i na końcu on stwierdzi, no tak, Bóg jest prawdą. I oczywiście nie wykluczam takiej kolejności w krótkiej perspektywie. Natomiast jeżeli w tym człowieku zostanie to, że jest tam, bo otrzymuje pewne rzeczy z kościoła, dlaczego jesteś katolikiem? No bo ja tam y, otrzymuję wiele łask. To to jest troszkę przejaw modernizmu właśnie. I potem na samym końcu tego fałszywego procesu, który raczej niestety prowadzi do olbrzymich zranień albo w ogóle niestety do w złym kierunku w życiu człowieka, tego przejawem tylko jest to, że potem tańczymy na ławkach w kościele, w białych strojach, machamy flagami, robimy fikołki przed papieżem, to jest wszystko takie super. Nie neguję tego, że fikołki przed papieżem kompletnie są bez sensu. Natomiast to zjawisko, jak i każde inne zjawisko, należy tylko oceniać według mnie pod tym kątem. Czy fundamentem tu jest Bóg i Jego słowo, czy fundamentem tu jest człowiek i jego uczucia. Przypominam wszystkim, których teraz może irytuje mój ton, że tak ex cathedra coś tłumaczę, ja tylko mówię o tym, jak ja rozumiem modernizm w Kościele katolickim. Dobra, więc generalnie rozróżniliśmy przejawy modernizmu od choroby. Chorobą jest postawienie człowieka przed Bogiem. To brzmi tak oczywiście bardzo groźnie, ale jeżeli najpierw pytasz siebie, jak się czujesz w Kościele, a potem idziesz do kościoła, to już postawiłeś w pewnym sensie człowieka przed Bogiem.
Pierwotne, absolutnie pierwotne jest uznanie, czy to jest prawda. Czy wszystko tam jest prawdą. Jeśli tak, to jakby ci się nawet nie chciało iść, no to pójdziesz. Jeżeli nie będziesz wiedział, dlaczego masz nie cudzołożyć, to nie będziesz cudzołożył, bo Bóg tak ci powiedział i ufasz mu. A nie dlatego ja nie cudzołożę, bo mi to... Zobaczyłem, że życie mi się uporządkowało od czasu, kiedy przestałem cudzołożyć. Fajne świadectwo, ale ten porządek, który w życiu nastąpił, jest tylko owocem tego, że posłuchałeś się Boga, a nie przyczyną, dla której inni ludzie powinni na przykład posłuchać ciebie i również przestrzegać przykazań, na przykład szóstego, nie cudzołóż. Teraz trochę przejdę do niebezpieczeństw modernizmu. Dlaczego on jest według mnie tak potwornie niebezpieczny? Opiera się to przede wszystkim na moich obserwacjach. Na moich obserwacjach ludzi, którzy budują swoją wiarę, próbują budować swoją wiarę w sposób, powiedzmy, no tradycyjny, nie wiem, czy to słowo akurat jest najbardziej fortunne, ale taki, że najpierw uznajemy, że jest Stwórca, naprawdę jest. I to jest osoba. Jeszcze nie wiedząc nic poza tym, już to uznaję. Potem, że jest historia zbawienia, którą próbuję rozumieć i potem na tym nadbudowuję różne swoje życiowe wybory, decyzje, w wyniku których czuję się tak lub inaczej. Im dłużej będę to w tym konsekwentny, tym lepiej też będę się czuł, co jest efektem ubocznym. A modernizm podchodzi do tego w ten sposób, że szukam w religii czegoś dla siebie. I tak jak oczywistym jest, że nawet po tej stronie, na bardzo krótką metę, jest to oczywiste, że jak chcesz na przykład komuś pokazać Jezusa Chrystusa, to najpierw go musisz nakarmić. No jak będzie głodny, no to nie będzie za bardzo otwarty na to, żeby posłuchać o Jezusie na to i dać mu powiedzmy schronienie. Więc w, w krótkiej perspektywie troszczymy się o człowieka, żeby w ogóle mógł słuchać, a potem mówimy mu prawdę. Natomiast w modernizmie troszczymy się po prostu o człowieka. Troszczymy się non-stop o człowieka. Tak długo troszczymy się o człowieka, że jak mu potem powiesz coś niewygodnego, co on odbiera już nie jako troskę o niego, no to on z dużym prawdopodobieństwem może się zbuntować przeciwko temu czemuś. Co może powodować jedną z dwóch rzeczy, jak mówiłem, albo potworne cierpienie, bo mu się ten domek z kart, to wszystko może mu się rozsypać znowu, żeby trzeba było zaczynać od początku i budować fundament, albo on w swoim jakby no już uporze, zacietrzewieniu powie, nie, to jest cenne, to ja tu, co ja tu zbudowałem, te moje uczucia, te moje wizje, to jest bardzo cenne, już tyle w to włożyłem energii, że jak teraz mi ktoś to spróbuje trochę zmienić, no to ja muszę przy tym zostać, bo za dużo już kosztów poniosłem, to jest ważne, więc troszeczkę będę modyfikował słowo objawione, doktrynę tak, żeby za każdym razem znaleźć sposób, żeby jednak zachować sobie ten domek z kart, który sobie już zbudowałem. I teraz dochodzimy do ojca Szustaka. Założyłem ten kanał dlatego, że ja naprawdę troszczę się o to, żeby Kościół katolicki przetrwał. Naprawdę chciałbym, żeby w Polsce Kościół katolicki nie poszedł tą drogą, którą poszedł na Zachodzie. Naprawdę troszczę się o Polskę i naprawdę kocham Polskę. Cała polemika z ojcem Szustakiem polegała na tym, że uważam, i to jest, zaznaczam, prywatny kanał prywatnego świeckiego człowieka.
Że ojciec Adam Szustak jest twarzą modernizmu w Kościele katolickim w Polsce. Jeżeli ma tylu słuchaczy, to według mnie po prostu bardzo dużej liczbie ludzi stwarza ryzyko dużych poranień potem. Kiedy się okaże, że to, jak ty się czujesz, nie jest tak krytyczne do tego, co powinieneś uznawać za prawdę, a czego nie powinieneś uznawać za prawdę. Czy to ci pomaga w życiu i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się powtarzał. Jak się wejdzie na langustę na palmie, według mnie tam przebija właśnie ta modernistyczna ideologia, z czego może wynikać potem ogromne koszty, zranienie, stracony czas, albo co gorsze już trwanie przy tym, że zbudowaliśmy już tak dużo, że nie możemy tego burzyć, więc zmieniamy jakby naukę na temat fundamentów. Z tej przyczyny uważam modernizm za koszmarnie niebezpieczny, bo albo porani człowieka, albo spowoduje, że będzie zmieniał fundamenty, będzie próbował mieszać tak w doktrynie, żeby już zachować te wszystkie swoje nadbudowane domki z kart. I od słów ojca Szustaka może się odbije do kolejnego tematu. Mianowicie ojciec Szustak powiedział kiedyś, że największym zagrożeniem w Kościele katolickim w Polsce są tradycjonaliści. To są jego słowa. Ja się z nimi absolutnie oczywiście nie zgadzam, natomiast z nich wyszło jakby moje analizowanie, czy ja jestem tradycjonalistą i co to w ogóle znaczy. Uważam, że w ogóle podział na modernistów i tradycjonalistów jest według mnie niewłaściwy. Wszyscy powinni dążyć do tego, żeby być katolikami. Mówimy oczywiście tylko o, o przestrzeni Kościoła katolickiego. W przestrzeni Kościoła katolickiego bądźmy katolikami. W mojej ocenie na ten moment tak zwani tradycjonaliści są bliżej bycia katolikami niż moderniści. I teraz na końcu kilka słów o mszy świętej trydenckiej. To będzie takie osobiste jakby zwierzenie się z czegoś. Mam w rodzinie ludzi rozkochanych w mszy świętej trydenckiej. Rozmawiałem całkiem niedawno z jedną z tych osób, dużo mi opowiadała o mszy świętej trydenckiej. I teraz uwaga, uwaga. Ja nigdy nie byłem na mszy świętej trydenckiej i, co więcej, chyba się nie wybiorę. A wybieram się właśnie od dwóch miesięcy, prawie codziennie, ale zawsze podejmuję decyzję, że zamiast na mszę świętą trydencką, do której musiałbym tam dojechać powiedzmy dziesięć minut samochodem, idę do swojego kościoła na mszę. I tę decyzję podejmuję od dwóch miesięcy chyba codziennie. I dlaczego tak robię? Nie chodzę na mszę świętą trydencką, dlatego że prawdopodobnie znając siebie i swoje jakby stosunek do właśnie modernizmu w kościele, zakochałbym się w tej mszy i miałbym według mnie pęknięte serce w pewnym sensie. Dlatego, że mój kościół jest tu niedaleko za rogiem. To jest moja parafia. To jest miejsce, w której służę do mszy świętej ze swoimi synami. Kościół, w którym odprawiana jest msza święta trydencka, jest w pewnej odległości. Co jeżeli bym pojechał tam raz i się zakochał w tej mszy?
Czy to nie powoduje jednak pewnego, dla mnie spowodowałoby to pewne pęknięcie we mnie, a ja jednak swoją misję, jeżeli tak można powiedzieć, w Kościele katolickim rozumiem tak, żeby, jak to ująć, powiedzmy na moment, że yy, msza święta trydencka to jest msza święta, ja nie wiem, czy tak nawet jest. Oglądałem tylko filmy z mszy świętych trydenckich i słuchałem na jej temat. Załóżmy na moment, że msza święta trydencka jest sprawowana w taki sposób, że to jest szóstka. Jeśli chodzi o godziwość, to jest szóstka. Dostaliśmy szóstkę. A powiedzmy, że jeżeli idziemy do takiej w tym nowym porządku sprawowanej mszy świętej, to tam możemy uzyskać ocenę od dwa do pięciu. Powiedzmy, to jest moja prywatna interpretacja. Jedynka to jest msza święta nieważna. Jeżeli msza święta jest ważna, to powiedzmy mierny do pięć. Mierny to jest według mnie wtedy, kiedy ksiądz tańczy, jeździ na hulajnodze, a na przykład po konsekracji te palce sobie wytrze tak w ornat, no to mamy mierny z dwoma minusami. Tak? Piątka to jest msza święta sprawowana bardzo godziwie, w sposób najbardziej zbliżony do takiego naprawdę sakrum. I moim, ja rozumiem swoją misję w Kościele tak, że ja chcę zachować to bogactwo, które po Soborze Watykańskim drugim, z którym też interpretacja, ja nie jestem ekspertem, nie będę tutaj się za dużo wypowiadał. Większość Kościoła katolickiego na świecie odprawia tą mszę w tym nowym porządku. Ja w swoim sercu nie chcę tego pęknięcia do, do, doznawać. Rozumiem wszystkich, którzy chodzą na mszę świętą trydencką. Ja odczytuję swoją, swoje miejsce w moim kościele parafialnym. I to było wszystko na dzisiaj, kochani. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, to jestem w szoku. Chciałem tak rozpocząć trochę tą serię na temat y, Uczyńmy Kościół znowu katolickim. Unikałbym podziału na tradycjonalistów i, i, i modernistów. Trzymałbym się raczej takiego celu, żeby być kat- kościołem katolickim. Szukajmy razem odpowiedzi na pytanie, co to znaczy. I jeżeli chciałbyś coś wnieść do tego mojego jakby poszukiwania, napisz w komentarzu, z czym się zgadzasz z tego, co powiedziałem, z czym się nie zgadzasz z tego, co powiedziałem, jak ty rozumiesz modernizm, czy ciebie niepokoi, czy raczej jesteś jego zwolennikiem. Za każdy merytoryczny komentarz będę bardzo wdzięczny. To wszystko na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo ci dziękuję za twój czas. Na razie.